No żyleta, chłopaki, żeś ta zrobiły. No, piyknie. No ta taśma trochę szpyci. No, ale niy ma co ryzykować. No, z tym klejem. Dowiedziołem sie ôd tego takigo znajōmego, że właściciel mioł ôd szwagra tyn klej. No, gdzieś tam załatwił. Dlatego żem wōm te taśmy kozoł kleić, no. Haha, a jeszcze nojlepsze je to, że tyn szwagier jeszcze mioł tyn klej ôd swojigo szwagra brata. No. Pierōn wiy z jakich rōnk i tu nawet daty niy ma ważności na tym. No, trochę bōł zbrelōny, niy? No. No, ale niy, lepta, polepta te taśmę, wita co, no, żeby pewność była. Do fugowania, zafugujemy pomalutku i później to już niy nasza sprawa, my za klej niy ôdpowiadōmy. Tyle nos widzieli. No. To sie bydymy przejmować. Pomału sie zafuguje, tu sie silikonkiym ôbjedzie w koło i dziękuję, do widzenia. Gwarancja pod bramę. <laughs> No, dobra, jŏ lecę po kawę, rōbta dalij, chłopaki. Piyknie. Wiyncyj te taśmy trochę tam lepta, no. Tam jeszcze na firmōwce je ze sztyry rolki. To weź ta i lepta, sie wlicy w koszty.